Cześć, witajcie. W tym materiale będzie coś nietypowego, mianowicie bitewka na Baboku, na pojeździe dziewiątego poziomu G W Tiger. Staram się ostatnimi czasy wymaksować sobie wszystkie nacje, odkryć wszystkie dziesiątki. Taki tutaj na tym G W Tigerze trochę od niechcenia pogrywam, żeby pozbierać te bonusiki i żeby móc faktycznie skorzystać, e, z odkrycia dyszki. Wiele pojazdów, powiem wam szczerze, od wielu lat grając mam odkryte te pojazdy za pomocą tych niebieskich schematów. Wręcz można powiedzieć, że samoistnie. Tutaj też chyba w międzyczasie coś tam ogólnie klikałem, czy tam coś ogólnie, yy, sprawdzałem na internecie, jakieś tam dokumenty, więc troszeczkę ta bitewka będzie taka właśnie, ten, ten taki początek będzie tak troszeczkę mówiąc taki ospały. Powiem wam tak, G W Tiger charakteryzuje się bardzo ciekawym działem, w przeciwieństwie na przykład do M pięćdziesiąt, yy, na M pięćdziesiąt pięć amerykańskiego działa samobieżnego dziewiątego poziomu, to G W Tiger posiada siedemset pięćdziesiąt uszkodzeń teoretycznie, gdzie ma czterdzieści cztery penetracji, aczkolwiek powiem wam tak, te siedemset pięćdziesiąt uszkodzeń często wchodziło za o wiele więcej niż takie strzały z M pięćdziesiąt trzy na M pięćdziesiąt pięć, czy M pięćdziesiąt pięć na M pięćdziesiąt trzy. Nie wiem, czy to nie jest spowodowane też ogólnie lobem i tym, jak te pociski lecą, aczkolwiek naprawdę ta bitewka będzie przedstawieniem i zobrazowaniem tego, jak niemieckie artylerie kiedyś były potężne i jak nadal potrafią mocno wyrąbać. Ostatnio sam nawet, jak jeszcze była linia frontu, oberwałem właśnie grając Progetto czterdzieści sześć od takiego G W Tigera na ósmym tierze za tysiąc dwieście, czy tam nawet niecałe tysiąc trzysta uszkodzeń i dostałem normalnie aż takiej guli w gardle, że jak to tak ogólnie, przecież artylerie nie są wcale mocne. I patrzcie, tutaj na szybko ogólnie przycelowałem, nawet nie skupiłem to w pełni ogólnie i strzał za dwieście pięćdziesiąt cztery uszkodzenia. Może granie na artylerii nie jest jakimś ogólnie cudem techniki, jakąś najciekawszą kwintesencją w całym ogólnie wocie, ale powiem wam, że jednak artylerie, co by nie patrzeć, są czasem przydatne, naprawdę. Głównie w celu rozbijania jakiejś dużej kampy, czy chociażby po to, aby, e, wykonać niestety, ale głupie misje, e, narzucone przez Wargaming. Tutaj zdaję niestety tylko ogólnie splashem, ale to też ogólnie dużym tym splashem, naprawdę, ale sześćdziesiąt dwa uszkodzenia. Chciałem też jeszcze ogólnie pomóc naszemu Canon Pennerowi. Niestety nie, nie pamiętam, czy zdążę tutaj ogólnie wystrzelić ten pocisk. Może tak zdążę, to i tak ogólnie nasz gościu prawdopodobnie A jednak nie. A, przepraszam, ogłuszyłem go. Ale widzę, że ogólnie i tak gościu ogólnie przetrwał ten nasz kolega, więc teraz tutaj celujemy na W Z sto czternaście. Najdziwniejszy pojazd premium, jaki miałem, jeżeli chodzi o pojazdy ciężkie. Tak długo skupiający, tak niecelny, tak dziwnie skonstruowany, że nie chce mi się gadać. Ale popatrzcie, kwestia grania obecnie na artylerii jest taka, że mamy skupiać się teoretycznie na robieniu ubro-, obrażeń po ogłuszeniu. Ale niestety prawda jest taka, że często bardzo mało graczy chce w ogóle strzelać po naszym ogłuszeniu, a nawet jeżeli już ogólnie ogłuszymy, to przeciwnik i tak za chwilę często weźmie jakąś apteczkę, albo skorzysta z jakiegoś innego rozwiązania, albo nagle zniknie za przeszkodą i nie będzie klepany. Więc powiem wam, te grania, te ogłuszenie nie, niestety rzadko kiedy się u mnie sprawdza akurat. Tutaj szukam przestrzału na cokolwiek sensownego i widzę, że akurat ten U D S podjeżdża. Puszczam bułeczkę za trzysta czterdzieści dwa, jestem zdziwiony, że to w ogóle weszło. Naprawdę ta bitwa to jest, powiem wam, jakaś kwintesencja dobrego R N G na arcie. Mało która bitwa jest tak skuteczna i w mało której bitwie robię aż tyle uszkodzeń. To jeszcze na stokowym dziale samobieżnym praktycznie. <clears throat> Staram się ogólnie jeszcze kogoś szybko ściągnąć i tutaj celujemy sobie na U D S A. Niestety zostało mu ogólnie praktycznie resztki H P. Mamy na razie tysiąc czterysta uszkodzeń nastrzelanych. Teraz tutaj leci na F V dwieście piętnaście B. Przejmuj fokus. Ale tutaj widzę ogólnie, że pojawiają się też inne pojazdy pokroju W T A, Panzer cztery oraz Conway. No i oczywiście wiadomo, że wolałem w to postrzelać, gdyż to jest bardziej miękkie, jest to też spory pojazd. Niestety, jak widzicie, może delikatnym splashem go trafiłem, nie było bezpośredniego trafienia. Na artyleriach też niestety ogólnie im lepsze działo posiadacie, tym bardziej boli ten czas przeładowania, gdzie już potem na tych dziesiątych czy na tych dziewiątych tierach na wymaksowanych pojazdach to jest często przeszło trzydzieści parę sekund, nawet czterdzieści parę, więc to jest naprawdę sporo. Tutaj jest krótkie te przeładowanie. No niestety znowu nie trafiłem, ale chyba coś tam poszło ogólnie z ogłuszenia, z tego co pamiętam. Przekonamy się na końcowych ekranach zresztą. Nasza drużyna sobie całkiem dobrze ogólnie radzi. Powiem wam tak, jeżeli nawet jesteście dobrym czołgistą, em, art-, artylerzystą, można powiedzieć, ale wasza drużyna ogólnie lami, to ciężko jest cokolwiek ugrać sensownego. Ale zaś jeżeli macie na przykład za mocną drużynę, to też jako ogólnie arciarz sobie postrzelacie tak źle i tak niedobrze w skrócie.
Jest osiem do siedmiu, ja na razie mam tysiąc czterysta uszkodzeń widocznych. Tutaj szukam ogólnie z wyprzedzeniem możliwości ostrzału tego W T A w Panzer cztery. On tutaj się blokuje na budynku, tak pomyślałem, że tam nie będzie przejazdu, ale zapomniałem, że niestety tam między tymi budynkami przejazd jest. Puszczam belę, ale jak popatrzycie ogólnie widzicie, drzewko zaraz obok się łamie, czyli W T sobie przyjechał i prawdopodobnie nawet nic nie zebrał z tego. Jest dziewięć do dziewięciu, jesteśmy jako drużyna stratni, tysiąc trzysta uszkodzeń prawie, e, punktów życia w stosunku do przeciwników. Tutaj widzę połamane drzewka, więc jak sobie celuję w tym obszarze, tak patrzę, tutaj może coś po prostu nie wyhaczę. Jest nagle M sześćdziesiąt. No i sobie tak myślę, kurka wodna, no dobra, strzelę w nią. Niestety nasz grill piętnaście się składa i to jest początek właśnie naszego upadku jako drużyny. Puszczam tutaj ogólnie pestkę w M sześćdziesiąt, niestety ogólnie nie ma bezpośredniego trafienia, może tam jakiś splash poszedł, chociaż wątpię w to. Od razu ogólnie uciekam, bo wiem, że już tutaj dla mnie nie ma żadnej przyszłości praktycznie w tym miejscu. Nasi wyrównują na dziesięć do dziesięciu, ale dalej są stratni, da-, dalej my jesteśmy stratni o tysiąc sześćset punktów wytrzymałości, więc to jest sporo, jakby nie patrzeć w tym przypadku. Mamy tutaj w większości same pestki, same ogryzki, jak możecie za-, zobaczyć. Vickers, T trzydzieści, Obiekt dwa pięć siedem, teraz Badger w ogóle zebrał za praktycznie za prawie że połowę H P. E, przepraszam bardzo, na pasku pokazywał połowę, a tutaj jest może taka jedna czwarta akurat. Ale zebrał mocno tak czy siak. Ja uciekam w najdalszy zakątek mapki w stosunku do mojej bazy, czyli gdzieś mniej więcej na A jeden, gdyż wiem, że stamtąd będę miał dużo lepszy ostrzał na przeciwników. Oni są tak specjalnie pokitrani, żebym właśnie ja nie mógł ich wyhaczyć z tej linii K albo J. Ale nie spodziewałem się tego, że będę przemieszczał się na bazę na linię A bądź B. To już powoli dojeżdżamy. Nasi wstrzymują atak, bo dobrze też to się wiedzą, że to nie ma sensu ogólnie atakować w pojedynkę i się wychylać, skoro przeciwnicy mają dobre pozycje. Dobre pozycje pozajmowane. Jesteśmy tutaj teraz na miejscu. Przechodzimy już tutaj do obracania naszego działa samobieżnego w kierunku przeciwników. Jak widzicie, jestem maksymalnie oddalony. Niestety nasz Vickers trzy pada. Ja tutaj celuję na tego M sześćdziesiąt.
Niestety domek mi tutaj przeszkadza, jeżeli chodzi o ostrzał. Liczę też, że ogólnie nasi coś pospotują, aczkolwiek wiem, że też ogólnie nie mogę od nich oczekiwać zbyt wiele, ze względu na to, że są no, praktycznie pod jakimś ostrzałem, jakby nie patrzeć. M sześćdziesiąt tutaj się ogólnie wychyla i chyba rypnie za chwilę ktoś naszą Badgerowi. Ja tutaj puszczam w M sześćdziesiąt. Niestety tylko drobnym splashem sto czterdzieści dwa uszkodzenia, a szkoda. Przeładowujemy, osłaniamy naszego Badgera. Pojawia się W T Panzer cztery. Niestety chowa się za kamień, więc byłby problem. Wiem, że teoretycznie jest ten splash taki, jak się trafi chociażby w jakiś kamień albo coś, to jest szansa wtedy zniszczyć e, albo lekko ogłuszyć przeciwnika, albo nawet zadać mu jakieś częściowe uszkodzenia, ale niestety on tutaj zbyt szybko odjechał. Ja tutaj celuję dalej sobie na M sześćdziesiąt. Nasz Badger słyszę, że tak ogólnie zbiera jakieś e, strzały. Progetto sześćdziesiąt pięć wyjeżdża. To będzie znaczyło konfrontację dla naszej T trzydzieści. Ja tutaj celuję cały czas ogólnie w tą M sześćdziesiąt. Zostało mi osiem pocisków praktycznie. Rzadko kiedy tyle pocisków wystrzeliwuję artylerią w ciągu, w ciągu bitwy, bo zwykle nie jest mi tyle dane przeżyć nawet. Puszczam w M sześćdziesiąt. Niestety nagle pociski zaczynają ogólnie nie trafiać, trafiać obok celu. Nasz Badger zrywa solidny łomot. Oczywiście to W T K i M sześćdziesiąt. Kończymy przeładowanie. Atakujemy ponownie M sześćdziesiąt. Tutaj liczę, że teraz coś trafię. O dziwo, co jest chore, trafiam, ale bez uszkodzeń obok pojazdu. M sześćdziesiąt kończy naszego Badgera. Zostaje u nas T trzydzieści oraz obiekt dwa pięć siedem. Próbuję tutaj pomóc ogólnie obiektowi dwa pięć siedem, aczkolwiek wiem, że tam będą też inne T D ki, a on będzie wyjeżdżał chyba pod ten ostrzał nie do końca świadomie. Progetto atakuje naszą T trzydzieści. T trzydzieści już jest na ogryzku. Progetto on tutaj za chwilę dobija. Ja tutaj mam skupione i patrzcie na to. Cyk. sześćset sześćdziesiąt pięć uszkodzeń. Aż miałem <laughs> zacierz naprawdę z tego powodu. Miła niespodzianka pod koniec bitwy praktycznie. Tutaj obiecuję pomoc naszemu obiektowi dwa pięć siedem, aczkolwiek już wiem, że będą na mnie też jechali ci przeciwnicy, bo już pewnie znam moją pozycję. Jest tutaj ten W T Auf Panzer cztery. Ja mam praktycznie pięć pocisków i zostaję sam na czterech przeciwników. Oczywiście to nie będzie wygrane. Ja strzelam, dostaję spota, M sześćdziesiąt siedem mnie dinga, trafia we mnie chyba z hita, dokładnie z hita, prawdopodobnie w jarzmo na dziale albo w samo działko. Ja tutaj jakoś celuję, żeby jakkolwiek gościu yy, miał problem z trafieniem. Niestety, on już mnie dosięga, przebija mnie raz, Ja trafiam go ogólnie pociskiem <laughs> premium, apekiem i jednocześnie gościu taranuje mnie. Mam widocznych trzy tysiące uszkodzeń i niecałe trzysta po asyście. Natomiast teraz tutaj ogólnie przejdziemy do ekranów końcowych z tej bitwy, a ekrany końcowe prezentują się następująco. Za bitewkę dostałem odznaczenie kamikadze. Suma zdanych uszkodzeń to trzy tysiące dwieście trzydzieści sześć. Do tego pięćset pięćdziesiąt osiem bazowego expa. Wystrzeliłem osiemnaście pocisków, sześć to były trafienia bezpośrednie, dwa to były przebicia. Jeżeli chodzi o uszkodzenia od eksplozji, czyli te z o-, takim strzałem obok, to jest ze splashem, to było czternaście strzałów. Jeżeli chodzi o zarobek, to nawet nie ma co patrzeć w tym przypadku, chociaż na czysto wyszedłem niecałe osiem tysięcy, a łącznie, e, expa wraz z rezerwami wpadło tysiąc osiemset czterdzieści jeden. Żebyście nie myśleli, że jestem jakimś fanatykiem ogólnie artylerii, naprawdę staram się ogólnie wyekspić te pojazdy, żeby mieć już po prostu te dyszki odkryte, żeby móc tych dziewiątek się pozbyć, ale jednak chciałem tutaj po prostu pokazać, że artyleria też dalej w stanie jest w bitwie coś działać, coś zrobić. No i w sumie to by było na tyle. Dziękuję po prostu za oglądanie tego materiału. Zapraszam Was do pozostałych na moim kanale. E, pamiętajcie, aby śledzić moje social media, Facebooka, Instagrama, że też wpaść na Twitcha. Dodatkowo zacząłem też ogólnie nagrywać na TikToku jakieś takie shorty, więc również i tam Was zapraszam. I dzięki jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się, cześć! Przypominam Wam również o możliwości zdobycia darmowego złota w postaci tysiąca sztuk do World of Tanks. Link oraz więcej informacji w opisie tego materiału.